Witam serdecznie, serwis Nasze Sprawy dwadzieścia cztery, portal Pomorza. Tutaj po naszej, ostatnim etapem naszej podróży tutaj po Podlasiu i Mazurach jest wizyta u kolegi, mojego kolegi Wojciecha Ziobroniewicza, właściciela tych oto tutaj gołębników. A są to takie gołębniki, które już podobne prezentowaliśmy kiedyś, kiedy byliśmy w górach, tam u kolegi Jana Bocheńczaka, tam był tak zwany M W G Giewont, czyli Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Giewont.
U G G W.
A tutaj mamy, tak jak widzimy, M W G, czyli Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Mazury. Mazury, bo jesteśmy tutaj w miejscowości Popowo, to jest trzy kilometry niespełna od Grajewa, to jest, to są Mazury liczone, ale to jest takie pogranicze Podlasia tak. i Mazur. I poproszę zobaczyć, tam były gołębniki takie y, innego rodzaju, trochę tam ten y, Jan Bocheńczak miał gołębnik w takim budynku umiejscowiony, natomiast tu są takie gołębniki tak zwane ogrodowe, powiedzmy. I w tych gołębnikach jest tutaj ponad, ile Wojtek?
Ponad dwa tysiące.
dwa tysiące gołębi, a rywalizacja na takim wspólnym gołębniku odbywa się w taki sam sposób jak tam. Troszeczkę są inne oczywiście konkursy, kierunki lotów, natomiast zostają dokładnie te same, takie, że nie będziemy ich aż tak szczegółowo omawiać, ale powiemy tylko tak z grubsza, że jest to w ten sposób, że i teraz nam kolega powie.
Ale zasady są bardzo podobne. Ja może wspomnę, że to jest bardzo podobnie na całym świecie wspólne gołębniki. Czy to jest Afryka, czy to jest Hiszpania, czy, <clears throat> czy Portugalia, czy...
Bo są takie gołębniki, takim najsłynniejszym zagranicznym jest ten One Million Dollar Race w R P A.
Tak, to jest na całym świecie. Dokładnie.
Sama nazwa wskazuje, że jest milion dolarów do wygrania. Tutaj u Ciebie jest troszeczkę mniej, a ile to jest, powiedzmy?
U nas jest czterysta tysięcy do wygrania.
Tak. Do wygrania w złotówkach, ale pierwszy gołąb, który doleci z finału, z tego najbardziej, tego ostatniego, najdłuższego lotu, ile zdobywa?
W złotówkach to jest dziewięć, yy, sto tysięcy. Pierwszy, pierwszy, pierwszy gołąb.
sto tysięcy złotych.
Moderberone z słynnym gołębnikiem. My tam mieliśmy dwa gołębie, dwa wróciły z finału. Mieliśmy chyba z osiemnaście czy dwadzieścia.
Mhm.
No ale dwa wróciły.
Polega to też, ja powiem tak, przypomnę tylko, że polega to na tym, że hodowcy, którzy mają swoje hodowle gołębi, ale nie tylko, mogą to być inne osoby, przekazują po prostu takie gołębie, które chcą, młode gołębie, to młode takie, które zostały, nie, jeszcze nie były oblatywane przy gołębniku, przekazują tutaj do pana Wojciecha, on je tutaj do tych gołębników tutaj wkłada i oczywiście muszą jeszcze też uiścić opłatę za udział i tutaj jest tak zrobione, że ta opłata, właśnie z tego się zbiera ta pula nagród, dlatego jest taka duża.
Nie muszą być hodowcy. Jasne. No z tego są nagrody, no nie
No tutaj za jednego gołębia opłata u ciebie ile wynosiła?
czterysta złotych.
czterysta złotych za jednego, czyli a drużyna ile ma gołębi?
sześć.
Sześć gołębi, czyli
A nie jest konieczna drużyna, jest rywalizacja też drużynowa, indywidualna.
oczywiście.
Jeśli ktoś ma ochotę, to daje całą drużynę. Ktoś ma ochotę dać jednego czy dwa. Gerings na przykład dał tylko dwa, w tamtym roku też dał dwa i no i tak to jest.
No.
I jeszcze chciałem dodać, że na przykład uczestnik nie musi być hodowcą. Absolutnie. Może to być,
Czyli nawet jakby ktoś się zainteresował, można śmiało tutaj dzwonić do nas, czy tam, no dokładnie.
może to być rolnik, premier, prezydent, bez znaczenia kto.
Ale tutaj też jest cały urok tego, bo hodowca, kiedy tutaj takie, da takie gołębie, on może sobie, one niejako, dlatego to jest ta idea, polega na tym, żeby one rywalizowały w tych samych warunkach, bo loty, kiedy są organizowane w oddziałach, w tych takich mniejszych skupiskach hodowców, to one są po prostu No, brakuje takiego jakby jednego wy-, wy-, wyznacznika, takiej, że no, po parametru, na, że, który by mógł jednoznacznie określić o jakość, jakość tych gołębi. Tutaj natomiast, kiedy one są od wielu hodowców w takich samych warunkach trzymane, tak samo prowadzone, na tej samej karmie, te same suplementy diety otrzymują.
Dokładnie.
Jeżeli nawet jakieś błędy tutaj kolega popełni, to dokładnie błąd ten zostanie odczuty na wszystkich. Tutaj po prostu są te warunki tak powiedzmy uśrednione. To możemy wtedy mówić, że te gołębie już wtedy na przykład rywalizowały w tych samych warunkach i stanowi to taką dobrą o, jakość.
Dokładnie. Czy to jest hodowca jakiś słynniejszy, czy hodowca mniej słynny, gołębie mają jednakowe warunki. Jednakową suplementację, są inaczej pewnie prowadzone jak indywidualni hodowcy.
No.
Także tutaj warunki są jednakowe dla wszystkich. Czy
I także jeszcze jak już korzystam tutaj, to pokażemy tak, tutaj jak ktoś by chciał przyjechać, zobaczyć, to jest tutaj hotel, restauracja, pani Jolanta go prowadzi, można tutaj sobie przyjechać, tak.
Pani Jolanta Gardocka, tak.
To jest, mówię, przy samej głównej drodze między Grajewem a w kierunku na, na, na Warszawę.
To jest August, Łomża Augustów. Ta trasa Łomża, Łomża Augustów.
Łóż, tak, Łomża, tak. I tutaj można sobie przyjechać, zobaczyć, pooglądać, kibicować, bo te gołębie, kiedy są loty konkursowe, loty, w których zdobywają właśnie te nagrody pieniężne, to ich jest tutaj cztery czy pięć macie?
Pięć.
Pięć, pięć lotów takich konkursów.
Mhm.
Piąty finał, tak?
Piąty finał, dokładnie.
Piąty finał. I to są takie loty na krótszym dystansie. Te krótkie dystanse to są tutaj. I od ilu zaczynacie?
Yy, Treningi czy konkursowe?
Nie, nie, te loty konkursowe.
Od yy, dziewięćdziesięciu, dziewięćdziesiąt coś tam.
dziewięćdziesiąt pierwszy, a ostatni finałowy jest
pięćset piętnaście yy, Wolin. W tamtym roku już mieliśmy pięćset piętnaście, to już jest dla młodego gołębia się dosyć, dosyć odległość.
Wolin. Mhm. Dla młodego go. Także widzimy. I przy okazji chcieliśmy pozdrowić księdza Piotra Nowosilskiego z Żytomierza, hodowcę gołębi, bo on już był zaniepokojony, że my tylko organy, jakieś tam kozy, kury, inny inwentarz, ale my się interesujemy wieloma rzeczami. Tutaj właśnie przyjechaliśmy pokazać, że gołębiami też się interesujemy i w stosownym czasie tam w Żytomierzu też u niego będziemy, bo on tam też będzie miał gołębie i postaramy się mu w tym lotowaniu też pomagać, tutaj właśnie z, z, z pomocą.
Stare instrumenty.
O właśnie, też my mamy różne rzeczy, zainteresowania właśnie tutaj. Takie wyjazdy jak z, z kolegą Robertem robimy, to sobie po prostu służą do poznawania, no i oglądania no, różnych ciekawych rzeczy. Tak między innymi właśnie bardzo dziękujemy panu Wojciechowi za pokazanie nam tych gołębników.
Dziękuję ślicznie.
Do zobaczenia.